Nie zauważyła pani i wczoraj pani nie wspomniała nic na ten temat. Pani przeczytała rano Fakt i z tym materiałem Faktu przyszła pani na mównicę, żeby po raz kolejny oszczerstwo, kłamstwo i półprawdę użyć przeciwko konkurencji politycznej. Wstydzę się czasami, że muszę z państwem tutaj współpracować.
Bardzo proszę.
Ponieważ
W trybie wniosek formalny.
Tusk wymienił tutaj moje, moje nazwisko,
Proszę o ciszę. Proszę o ciszę.
powtarzam, ponieważ ten pan, który tam siedzi, o nazwisku Tusk, wymienił moje nazwisko, jednocześnie przedstawił tutaj pewien wywód, to ja chcę powiedzieć jedno. Sądzę, że liczy na wielką naiwność społeczeństwa. Otóż tego rodzaju operacje, a nie zaprzeczył pan, że to radni Platformy Obywatelskiej, właśnie tak się przeprowadza. Każdy to wie. Tylko pan udaje, że pan to nie wie. Jesteście partią oszustów i złodziei.
Panie pośle Kaczyński, kieruję za te słowa pańską sprawę do Komisji Etyki. Bardzo proszę, pani poseł. Potrzebujecie państwo przerwy, żeby troszkę sobie pokrzyczeć? To ja państwa wypuszczę na zewnątrz, bo ta sala nie jest od krzyków. Niezwyczaje kibolskie tu nie będą decydować.